No witam na kanale Ograć Bukmachera i jak zwykle zapraszam do rejestracji na Forbet. Macie grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie, do dwóch tysięcy w bonusie przy pierwszej wpłacie i do dwustu złotych jako maxi zysk przy drugiej wpłacie. Także bardzo fajne promocje. Jeżeli ktoś nie ma konta, będzie link w opisie pod filmem. A teraz przechodzę do kuponu na dzisiaj. I tak, kupon na dziś się prezentuje tak, ale najpierw chciałbym powiedzieć, co było poprzednio. No niestety wczorajsza taśma weekendowa, jak zwykle jedna bramka za dużo tym razem znowu padła w Szwecji, a tak wszystko wchodziło pięknie. No tak się zdarza. A kto skorzystał z tych innych typów, to fajnie. Co innego w piątek też brakło y, bramki jednej. No niestety tam Kostaryka do przerwy. No po prostu w tym meczu nie było bramki, a w drugiej połowie walnęli aż trzy. Ten Surinam nawet strzeli prowadził, także moje zaskoczenie. No skończyło się dwa jeden dla Kostaryki. No trudno, w pierwszej połowie nie potrafili strzelać, ale teraz przechodząc do dzisiejszego kuponu. No kurs nie, nie jest jakiś tam zachwycający, no wiadomo, mało meczy, wybrałem takie pewniejsze zdarzenia, żeby to weszło, a nie żeby były problemy. Pierwsze spotkanie Dania, Silkeborg sądyjskie i to typuję na ponad półtora gola Dania, to jest dla mnie overowa liga. Co więcej, na, oś, na dziesięć ostatnich spotkań siedem razy były overy dwóch, dwóch nawet goli, także padały trzy cztery bramki. Myślę, że to jest ciekawy typ. Jak na początek sezonu raczej nie powinien nikt kalkulować grać na zero zero, bo to nie ma sensu moim zdaniem. Każdy gra raczej już otwarcie na początek sezonu, a później będzie kalkulacja. Następne spotkanie mamy tutaj Estonię, Parnu, Jalga Klubi, Stalin Kalew i tu typuję po prostu na Tallinn Kalew. Tallinn Kalew przegrał tylko raz, dziewięć zwycięstw i bodajże jeden remis, a przeciwnik no chyba tylko dwa zwycięstwa, także nie sądzę, żeby wygrali, a nawet zremisowali z Tallinnem. Tallinn nawet mimo wyjazdów ma serię sześciu bodajże zwycięstw z rzędu, także bardzo dobra passa, myślę, że sobie poradzi. I tak po prostu typuję. I ostatnie spotkanie Sarajewo z Tuzla, to jest Bośnia i Hercegowina i tu typuję po prostu na dwie bramki. Tam też liczę na over. Wiadomo, drużyna ze stolicy gra bardzo dobrze, jest tutaj faworytem, powinna to wygrać, mogą sami strzelić te dwie bramki, ale taki to jest dopychacz, mm, dopychacz na najwyższy kurs, ale myślę, że najmniej pewny dla mnie, bo Liga Bośni i Hercegowiny jest taka, że czasem pada dużo bramek, a czasem jest wynik na jeden zero. Także może tak też tutaj być. No dla, za stawkę pięćset złotych mam do wygrania prawie tysiak. Mam nadzieję, że to wejdzie.
Fajnie by było. I co, jak zwykle zapraszam na sobotę i niedzielę. Wtedy macie do wygrania pięćset pięćdziesiąt złotych od Forbet w każdą sobotę i niedzielę. Także kto wygrał, ten już wie o tym. I także zapraszam nowych oglądających, żeby się rejestrowali. Nie muszą z mojego linku, to jest tylko link taki, tak z tego nic nie mam, bo to jest link taki przypisany po prostu od bukmachera. Mam nadzieję, że wam się kupon zazielenią. Powodzenia i elo.